Cześć, nazywam się Angelika. Witam na moim kanale Zwierciadło Duszy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, możesz to zrobić teraz, klikając ikonę subskrybuj poniżej. Przygotowałam dzisiaj dla Was czytania związane z dzisiejszym nowym księżyca w Wadze. Odkryjemy, jakie niespodzianki niesie on dla Was. Niespodzianki dla barana. Przełożymy. Pod spodem talii mamy 5 pucharów. Była to jakaś taka emocjonalna strata, ale zobaczymy tutaj te niespodzianki. Tak, macie tutaj bardzo dużo pucharów. Pod spodem talii macie tutaj 5 pucharów, co... Tak, a zobaczcie, tutaj też druga piątka, jak odkryłam, 5 mieczy. To mi się wiąże z jakimś rozczarowaniem, z jakąś stratą, ale nie taką materialną, tylko taką bardziej uczuciową. Ale tutaj widzę, jeśli chodzi o niespodzianki, jest tutaj umiarkowanie, co mówi nam o jakiejś takiej zgodzie. I tutaj przychodzi nam też od razu królowa pucharów, jest to królowa miłości. I jest też siedem pucharów, które nam tutaj mówi o jakimś takim trudnym wyborze, ale ja myślę, że jeśli była tutaj jakaś taka strata uczuciowa, to tutaj z tym nowiem przyjdzie jakaś nowa szansa. Na pewno na wyjaśnienie tego, na poradzenie sobie z tą sytuacją. Także jeśli było źle, ja tutaj widzę szansę na dużą poprawę tej sytuacji.